Ta modernizacja trwała 5 miesięcy. Rozpoczęliśmy w sierpniu, zakończyliśmy w grudniu i obejmowała remont całej tej części drugiego piętra szpitala, w której się znajdujemy. Prace, które zostały wykonane, były bardzo gruntowne, ponieważ zaczęło się od wymiany instalacji centralnego ogrzewania elektrycznej. Wszystkie powierzchnie zostały tak naprawdę przygotowane od nowa, to znaczy wylane posadzki, sufity, ściany, we wszystkich salach zostały umieszczone sanitariaty, prace lekarskie, prace oczywiście malarskie, system przywołania personelu. Oprócz tego bardzo się cieszymy z tego, że została rozprowadzona instalacja gazów medycznych, która bardzo ułatwia opiekę nad pacjentami. Dodatkowo zostały wykonane prace na oddziale ginekologiczno-położniczym. Remont kosztował łącznie 1 100 000 złotych. Środki zostały zabezpieczone przez Starostwo Powiatowe w Siemiatyczach, jak również gminę Mielnik, za co serdecznie dziękujemy. Oddział został wyposażony w funkcjonalne łóżka, które zostały sprowadzone z zagranicy. Myślę, że jest to znakomita okazja, aby wszystkim serdecznie podziękować. Po pierwsze wszystkim Państwu za przybycie, zarządowi powiatu, jak również Radzie Powiatu w Siemiatyczach za sfinansowanie tego remontu, podobnie Radzie Miasta i wójtowi gminy Mielnik. Bardzo serdecznie dziękuję za dobrą współpracę i fachowe wykonanie wykonawcy, przedsiębiorstwu Daniluk. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu pracującym na oddziale wewnętrznym za to, że w tym trudnym okresie zechcieliście pracować znacznie więcej, w dużo trudniejszych warunkach. To na pewno jest wasza zasługa. Dziękuję administracji szpitala, w szczególności sekcji administracyjno-techniczno-gospodarczej za prawidłowy nadzór nad remontem. Proszę Państwa, dzisiaj jest Światowy Dzień Chorego.
Przekazujemy pacjentom ten nowy, zmodernizowany oddział razem z obietnicą, że chcemy, aby on dobrze służył każdej potrzebującej osobie z naszego powiatu, z powiatów sąsiednich. Głęboko w to wierzymy, że tak jak zmienia się szpital w takiej sferze zewnętrznej, wizualnej, będzie się również zmieniał na lepsze, jeżeli chodzi o fachowość, o troskę nad pacjentami. Także wszyscy będziemy czuli, że rzeczywiście to jest szpital z sercem. Tego obiecuję i to obiecuję i tego nam wszystkim życzę.
Takie przedsięwzięcia są realizowane.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Tutaj powiat zwraca uwagę na te potrzeby mieszkańców dotyczące opieki zdrowotnej. Mam nadzieję, że to jest taki początek tych lepszych zmian dotyczących całej tej sfery opieki zdrowotnej. Wyrażam również nadzieję, że szpital w Siemiatyczach będzie w dalszym ciągu rozwijał się, powiększał swoje zasoby i te kadrowe, i materialne, tak aby służyć pacjentowi. Pan dyrektor nawiązał do tego Światowego Dnia Chorych. Widziałem tam w korytarzu również grupę chorych, którzy się przypatrowali naszej, czy tam przypatrują się naszej uroczystości. No, trzeba pamiętać zawsze, że no, służymy właśnie im.
Inwestycja, którą dzisiaj oficjalnie otwieramy, myślę, że to jest jedna z inwestycji, którą powiat siemiatycki, samorząd powiatowy czyni dla szpitala. I musimy o tym pamiętać, że wiele rzeczy w tym powiecie zostało do tej pory dokonane i w zakresie służby zdrowia, i nie tylko. I to jest dla rozwoju naszego województwa bardzo ważne i istotne. Natomiast oczywiście gratuluję tej inwestycji, która dużym wysiłkiem, rozumiem, że ze środków własnych została wykonana, ale też we współpracy też i z innymi, chociażby samorządem gminy Mielnik, co też jest ważne, czyli współpraca, myślę, samorządów w każdym względzie tutaj w powiecie siemiatyckim jest, bo wiem, że nie tylko w tym przypadku, ale w innych przypadku chociażby infrastruktury drogowej jest takim przykładem dla innych powiatów.
A więc cały czas w tym szpitalu coś się dzieje. No, są też tego efekty. Ostatnio jedna z firm ratingowych bardzo dobrą ocenę nam dała, niezależnie od nas, bo my tego nie zlecaliśmy. Dzisiaj otwieramy oddział wewnętrzny. No, cieszymy się wszyscy, że Warunki takie bytowe się poprawią, a więc to jest bardzo ważne dla chorych przebywających na tym oddziale, ale też i warunki do pracy dla personelu medycznego, a więc dla lekarzy, pielęgniarek, innych osób pracujących.
Pan dyrektor Adam Dębski, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Siemiatyczach. Dziękuję uprzejmie za zaproszenie na uroczyste otwarcie zmodernizowanego oddziału wewnętrznego Szpitala Powiatowego w Siemiatyczach. Przykro, lecz nie mogę przybyć z powodu licznych obowiązków służbowych w tym dniu. Jestem osobiście rad, że starania i determinacja władz samorządowych powiatu siemiatyckiego, gminy Mielnik oraz dyrektora Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Siemiatyczach doczekały się pomyślnego zakończenia. Remont, modernizacja i częściowa przebudowa oddziału wewnętrznego Szpitala Powiatowego znacznie poprawiły warunki leczenia i pracy personelu medycznego, tak iż możemy obecnie mówić o wysokim poziomie świadczeń zdrowotnych w tym szpitalu. Nowoczesność wkroczyła po długich latach oczekiwania. Uroczystość odbywa się w Światowym Dniu Chorego, kiedy ze szczególną troską i chrześcijańską wrażliwością otaczamy ludzi cierpiących, potrzebujących pomocy medycznej, ale także zwykłej życzliwości i opieki nacechowanej serdecznością. Lekarze, pielęgniarki oraz pozostały personel Szpitala Powiatowego pracują tutaj z poświęceniem i troskliwością, aby w efekcie terapii pacjent odzyskiwał zdrowie, mógł być zadowolony z warunków leczenia. Dlatego należą się słowa wdzięczności i wyrazy uznania. Pragnę przyjąć gratulacje za zwiększenie starań o tak potrzebną modernizację oddziału wewnętrznego Szpitala Powiatowego w Siemiatyczach. Życzę panu dyrektorowi, lekarzom, pielęgniarkom, salowym, całemu personelowi szpitala dużo satysfakcji z wykonywanej pracy, która jak żadna inna ma wyjątkowy charakter, jest wysoce ceniona w naszym społeczeństwie. Podpisał minister rolnictwa i rozwoju wsi Krzysztof Jurgiel.
No wiem, czemu dajesz na policję, tam twój syn pracuje. Tak, w szpitalu pracuje moja synowa. Tak, Straż Graniczna dostała, też mój syn pracuje. Pewnie KRUS by dostał, gdyby potrzebował, bo tam moja żona pracuje. Tak prostacko nie można podchodzić. Wójtowanie to nie załatwianie swoich prywatnych spraw. To nie wyszukiwanie głupawych pomysłów i tworzenia sztucznie historii, a jest to po prostu zaspokajanie wszelkich zbiorowych potrzeb mieszkańców. W mojej gminie większość mieszkańców jest młoda inaczej. Dojrzała, tak jak ja, albo jeszcze bardziej dojrzała. W związku z tym potrzebują szpitala, potrzebują lekarza. Ja oczywiście wszystkim życzę zdrowia, ale szanowni państwo, niestety takie jest ułomne życie człowieka, że musi tu się pojawić, tak? W zadaniach gminnych jest zapisana ochrona zdrowia.
I zapisane rzecz w ustawie po prostu realizujmy. Bo ja sobie poradzę. Jak wspomniałem, mam dzieci, zajadę do Białegostoku, do Warszawy, a jak trzeba, to nawet i dalej. Tak? Ale co mają zrobić te staruszki 80-letnie, które często już żyją same, bez męża, a dzieci gdzieś tam w Gdańsku, w Szczecinie, w Bytomiu. Oni trafią tu, do tego szpitala. I nie możemy inaczej podchodzić, bo to jest nasz szpital. Nasz. I jeśli ktokolwiek tego nie zrozumie, to znaczy, że nie współczuje innym ludziom. Dlatego z wielką przyjemnością wnioskowałem do Rady. Rada jednogłośnie przyznała 100 tysięcy na szpital. Właśnie na oddział wewnętrzny. W tym roku budżet udało mi się spiąć, gdzie nie muszę brać pożyczek na spłatę kredytów. Ale wiem, że już w marcu będę zwiększał budżet. I nie wiem, czy to będzie w marcu, czy w maju, ale będę wnioskował do Rady, aby Rada Gminy zagłosowała za przekazaniem na rzecz Szpitala Siemiatyckiego kolejnych 100 tysięcy złotych, tym razem dla oddziału dziecięcego, bo tam taki remont jest potrzebny. I nie dlatego, że ja mam wnuki, dlatego, że między innymi i ja mam wnuki.
Tak słuchając, doszedłem do wniosku, że muszę trzymać z wójtem zmiennika. Wziąłem się podział. Witam pięknie. Oczywiście na początku chciałbym gorąco pozdrowić wszystkich duchownych, jak również gości i przede wszystkim pracowników i pacjentów tego szpitala. Szukajmy takiej drogi współpracy, nie patrząc na to, jak kto myśli, jak wierzy, nie patrząc na to, skąd przychodzi. Jesteśmy wszyscy mieszkańcami tej ziemi i mniej więcej znajdujemy się w takiej samej sytuacji. To znaczy ludzi, którzy potrzebują pomocy i ludzi, którzy mogą tej pomocy udzielić. Dzisiaj mówimy dużo o zdrowiu i chorobie. A właściwie to jest tylko epizod w naszym życiu. Epizod.
Naturalnie, że rozważając ten temat szpitala, to jest bardzo ważny epizod, ale nie najważniejszy. Ponieważ, prawdę mówiąc, los każdego człowieka od samego poczęcia to jest już umieranie. Umieranie. Jeśli chodzi o życie doczesne. Tu się rozpoczyna. Jak mówi sentencja na grobie świętym w Hiszpanii, w katedrze w León, La buena muerte dura toda la vida. Dobre umieranie trwa całe życie. I chodzi o co? To wszystko, co czynimy, żeby sprzyjało właśnie dobremu umieraniu naszemu. To znaczy w zdrowiu przede wszystkim. Każdy marzy, żeby umrzeć zdrowo. I temu właściwie to służy. Ale oto ci duchowni tutaj, nasi bracia, mitraci i my, którzy jesteśmy, przynosimy dobrą nowinę wszystkim, że ludzkie życie to nie jest tylko umieranie i nie kończy się umieraniem. Że ludzkie życie dzięki miłosierdziu Bożemu, bo tę nowinę chcemy głosić, że jest lekarz, jest ten, który jest źródłem życia, jest Panem życia i śmierci.
Ktoś kiedyś powiedział, dopóki Pan Bóg nie położy człowieka na łopatki, dopóty człowiek nie nauczy się patrzeć w niebo. Ekscelencja tak pięknie określił czas przemijania. Nad bramą jednego z monasterów na Świętej Górze Atos, jakby nawiązując do sentencji, napisane jest przy wejściu: umarłem po to, żeby żyć, żyję po to, aby umierać. Umierać dla Boga i żyć dla Boga i żyć wiecznie. Więc to jest sens naszego tutaj przebywania. Żeby nie przedłużać, bo jesteśmy troszeczkę już jakoby zmęczeni.
Życzę z głębi serca, aby to miejsce było miejscem błogosławionym przez Boga, pomocnym dla ludzi, żeby tutaj, oczywiście tak jak powiedziane, z pewną rezerwą odnosimy się do szpitala, ale żebyśmy tutaj w razie potrzeby mogli leczyć i ciało nasze i również naszą duszę.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest moc i chwała Ojca i Syna i Ducha Świętego, teraz i zawsze i na wieki wieków.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Się po prostu na niebie.